Ucieczka z Neon-Vegas. Po wywołaniu alarmu w Gwiezdnym Blasku Glimmor Glim Złoty Język, Elara i Grung znaleźli się w epicentrum chaosu. Ochrona kasyna, składająca się z uzbrojonych droidów i naburmuszonych strażników, ścigała ich pośród paniki i rozsypanych żetonów. Baron Kr'tharr, szef kasyna i właściciel skradzionego Chipu Szczęścia, wydał na nich wyrok. Glimmor, z uśmiechem godnym rekina, wiedział, że ucieczka z Neon-Vegas będzie wymagała czegoś więcej niż tylko szczęścia. Plan ucieczki Glimmora był improwizowany, jak zawsze. Skierowali się do strefy usługowej kasyna, gdzie znajdowały się wszelkie systemy transportowe. Glimmor, biegnąc, rzucał replikowanymi przez replikator materii monetami, wywołując zamieszanie wśród goniących ich droidów. Elara, z jej niezwykłą zwinnością i zdolnością do kamuflażu, przemykała niezauważona, wyłączając po drodze kluczowe systemy bezpieczeństwa. Grung, z jego kolosalną siłą, otwierał drogę, demolując wszelkie przeszkody. Ich celem był prywatny dok Baron Kr'tharra, gdzie stał jego luksusowy statek. Dotarcie tam oznaczało przedostanie się przez labirynt korytarzy i unikanie coraz liczniejszych patroli. W pewnym momencie zostali osaczeni. Glimmor, widząc, że nie ma już ucieczki, aktywował replikator, który tym razem zaczął wyrzucać galaktyczne stroje kąpielowe w jaskrawych kolorach. Na chwilę strażnicy kasyna, skonsternowani, zatrzymali się, a to wystarczyło. Glimmor, Elara i Grung wpadli do hangaru, gdzie stał lśniący statek Kr'tharra. Glimmor, bez wahania, wskoczył za stery, podczas gdy Elara w mgnieniu oka zhakowała systemy uruchamiające. Grung z zadowoleniem odrzucił na bok ostatnich zbliżających się strażników. Gdy statek zaczął startować, baron Kr'tharr z twarzą purpurową od wściekłości wpadł do hangaru, wymachując laserowym pistoletem. Glimmor z nonszalanckim uśmiechem zasalutował Kr'tharrowi, a potem odleciał, pozostawiając za sobą zrujnowane kasyno i wściekłego barona. Chip szczęścia był bezpieczny, a oni mieli nowy, lśniący statek kącia. Kolejna misja zakończona sukcesem, a Glimmor już myślał o tym, gdzie następnym razem zabierze ich los i replikator materii.